Dzień dobry, zapraszam wszystkich na następną część serii Zdrowy Kręgosłup. Dzisiaj zaprezentuję Wam bardzo fajne ćwiczenia z wykorzystaniem taśmy. Ja też zapomniałam taśmy, ale miałam pod ręką taki szalik, apaszkę dosyć długą. Wy też możecie wykorzystać, może być też długi ręcznik, albo apaszka, albo krawat, albo pasek. Coś, co macie takiego długiego pod ręką. Odłóż na razie blisko maty. Dzisiaj zaprezentuję Wam właśnie z wykorzystaniem takiej taśmy, apaszki, kilka ćwiczeń na wzmocnienie dolnej partii pleców, mięśni brzucha, mięśni pośladków. Zapraszam na wspólne ćwiczenia. Połóż się powoli na boku, przełóż się na plecy, weź taśmę, apaszkę, szalik, ręcznik do rąk, obwiąż sobie na szerokość barków, wyprostuj ramiona do góry i naciągnij delikatnie. Doklej kość krzyżową do maty. Przypomnę, bo nie wszyscy wiedzą, kość krzyżowa jest pod odcinkiem lędźwiowym. Natomiast odcinek lędźwiowy nie doklejaj go na siłę. On będzie się delikatnie unosił nad matą. Jeszcze raz, wróć do pozycji. Ułóż. Trzymaj nadgarstki, ramiona w linii barków. Twoje łopatki są doklejone do maty. Oddychasz głęboko. Wdech. I z wydechem znowu doklejasz ścianę brzucha do kręgosłupa. Jeszcze raz wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Trzymaj tak taśmę, szalik czy ręcznik, naciągaj delikatnie i powoli unosisz prawą nogę, kierujesz w kierunku taśmy i wracasz z powrotem. Lewa, wracasz z powrotem. Robisz to w taki sposób, żeby nie oderwać miednicy, czyli kości krzyżowej od maty. Kość krzyżowa cały czas jest doklejona. Wtedy dopiero poczujesz napięcie w dolnej partii brzucha. Pracuj, łopatki doklejaj, prostuj kolano, naciągaj nogę. Jeszcze wydech Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Tutaj jest jedno tempo, brzuszek napięty, wydłużony kręgosłup. Jeszcze kilka razy. Pięknie pracujemy. Zaraz poczujemy, tak, mięśnie brzucha. Czujemy też rozciągające się mięśnie tylnej części ud. Jeszcze trzymamy. Ta praca ramion z tą taśmą, tak, którą trzymasz w górze, jest bardzo ważna, bo ona nam stabilizuje łopatki, wzmacnia ramiona, więc tutaj całe ciało pracuje. Zatrzymaj lewą nogę, tak, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Wypchnij piętę, palec, pięta, palec. Postaraj się, żeby twoja miednica była symetrycznie ułożona ładnie całą powierzchnią, tak, kość krzyżowa na macie. I teraz zaczynasz tą lewą nogę, wypchnij piętę, opuść nad podłogą kilka centymetrów i wróć, naciągnij grzbiet stopy. Taką zrób stopę baletową, a jak opuszczasz, wypychasz piętę, brzuch napięty i wracasz. I pracujesz dosyć energicznie. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. A 3 razy teraz powtórzysz, dołączymy ramionka. Opuszczasz nogę i taśmę kilka centymetrów nad podłogą, brzuch się napina, stabilizujesz tutaj kręgosłup przez napięcie brzucha w dole i wracasz. I wolno. I wróć. I jeszcze raz. I ustaw znowu taśmę, tak, nad klatką piersiową. Doklej łopatki. Zaczynamy drugą nogą pracować. Unieś, zatrzymaj i powolutku opuszczaj. Dół i góra, i dół, i góra, i dół. Stabilizujesz, tak, kręgosłup jeszcze kilka razy. I góra, i dół, góra pracujesz, dół, góra i jeszcze raz. Hop. Zatrzymaj, przełóż i wróć. Przekładasz i wracasz. Jeszcze kilka razy.
Hop. I postaw. Teraz będziesz sięgać taśmą w kierunku kolanek. Przyklej brodę do mostka. Delikatnie unieś głowę. Delikatnie sięgnij w stronę kolanek. I wróć. Wdech. I z wydechem poczuj, jak pracuje Twój prosty mięsień brzucha teraz. Delikatnie doklejaj pępek do kręgosłupa. Jeszcze. I wróć. Przełóż, odpoczną ramiona. Wyciągnij maksymalnie ramiona i postaraj się naciągnąć tutaj naszą taśmę za głową. Brodę przybliż w kierunku mostka i zbliż pięty do pośladków. Będziemy powoli unosić miednicę do góry. Dociśnij stopy, zrób wdech, naciśnij stopami i unieś miednicę do góry. Napnij pośladki. Powolutku opuść krąg po kręgu, rozluźnij kręgosłup, opuść i unieś taśmę nad linię barków. Znowu przełóż za głowę, wydłuż ramiona, unieś miednicę i wolnym ruchem powolutku krąg po kręgu pracuj. Góra. Jeszcze. Świetnie. Wydłuż kręgosłup, brzuch napięty i kręg po kręgu dół. Hop. Ostatni. I świetnie. Teraz wykorzystamy taśmę. Zahaczymy ją sobie o prawą stopę. Tak. Łopatki przyklej do maty. Będzie to świetnie, to ćwiczenie rozciągnie świetnie tylnią partię ud. O ile tutaj ładnie, symetrycznie ułożysz miednicę, tył, kość krzyżowa doklejona do maty, kolce biodrowe na jednej linii. I teraz zaczynamy sobie pracę lewą nogą. Wydłuż lewą nogę nad podłogą, zrób wdech i z wydechem dociągnij nogę do nogi. Trzymaj pięknie tutaj napięty brzuch, wydłużony kręgosłup i pracuj 10 razy. Wolny ruch. Dół i góra. Pięknie pracuje Tak. Dolna partia brzucha. Szyja jest odciążona, to też jest bardzo duży plus tych ćwiczeń. Niektórzy mają bardzo poważne problemy z szyją, nie mogą robić żadnych ćwiczeń. Tutaj to ćwiczenie świetnie wpłynie na kondycję Twojego kręgosłupa, a szyja jest zabezpieczona przed urazami. Jeszcze dwa razy, spokojnie, świetnie. Zostań w górze, tutaj od razu sobie zmienimy nogi. Tak, świetnie. Zatrzymaj. Wydłuż drugą nóżkę nad podłogą. Doklej łopatki. Przez napięcie brzucha stabilizuj dół pleców i pracuj powoli. Pięknie. Pracujemy 10 razy. Pamiętaj, możesz zrobić więcej powtórzeń. Nie musisz robić 10 razy. Jeżeli masz ochotę, możesz zrobić 20. Ale jak zrobisz 5 każdego dnia, to też duży plus. Ważne, żebyś ćwiczył systematycznie. Pamiętaj, trening czyni mistrza. Tutaj jest potrzebna systematyczność w tym wszystkim. Jeszcze dwa razy. Świetnie. I teraz wykorzystamy tutaj piękne ćwiczenie. Ono często pojawia się w jodze. Ja to nazywam ćwiczeniem młodości, bo to ćwiczenie działa na całe ciało. Przede wszystkim zalety są takie. Rozciąga tylnią partię ud, najbardziej przykurczone mięśnie, wypychasz pięty, oddalasz pięty od pośladków. Postaraj się teraz wydłużyć kręgosłup, tutaj pięknie wszystko popracuje. Napnij kolana, przyklej łopatki, zrób głęboki wdech i wydech, przyklej ścianę brzucha do kręgosłupa. Jeszcze raz wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Wyjmij prawą nogę i lewą nogę. Odłóż taśmę. Rozluźnij nadgarstki. Wyciągnij kilka razy ramionka. Tak. Świetnie. Skręć sobie na bok, podnieś się do góry. Wykonałeś cudowną pracę na mięśnie brzucha. Kręgosłup Ci się zrewanżuje. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.